Nie szkicując wykresu funkcji kwadratowej oblicz największą i najmniejszą wartość funkcji f w podanym przedziale. Od punkt a mamy przedział od minus 3 do minus 2. Nasza funkcja jest opisana wzorem f od x równe minus 1 trzecia x kwadrat Dodać 5. Spójrz na wzór funkcji. Na pewno widzisz postać ogólną, ale czy widzisz tutaj funkcję w postaci kanonicznej? Jeśli tak, to super. Pamiętaj, jak b jest równe 0, to jest to też postać kanoniczna. Wierzchołek tej paraboli to 0,5. Zatem nasz wierzchołek należy do przedziału, w którym badamy naszą wartość największą i najmniejszą. Nie, wierzchołek nie należy do tego przedziału, bo pierwsza współrzędna P jest 0. Zatem już wiemy, że wartość. Największa i najmniejsza będzie na krańcu przedziału, albo w minus trójce, albo w minus dwójce. Wierzchołek leży po prawej stronie tego przedziału. Parabola jest smutna, bo a jest minus jedna trzecia. No więc już mniej więcej nawet możesz sobie wyobrazić, jak wygląda ta funkcja. Ale my mamy zrobić to bez rysowania. Zatem liczymy w minus trójce i w minus dwójce. Gdzieś będzie wartość największa, gdzieś najmniejsza. Zacznijmy od minus trójki. Za x dajemy minus 3. Minus 1 trzecia razy 9 dodać 5. Przeliczmy. Minus 3 dodać 5. A to jest 2. Teraz wartość funkcji dla argumentu minus 2 to minus 1 trzecia razy 4 dodać 5. Więc mamy minus 4 trzecie dodać 5, a to jest 3 całości i 2 trzecie. Spójrz teraz na wartości, która większa, która mniejsza, i mamy odpowiedź do zadania. Wartość minimalna to 2. A wartość maksymalna to i 3,2 trzecie. Zwróć uwagę na wzór funkcji EWODX. Bardzo przypomina postać iloczynową, ale gdyby rzeczywiście to była postać iloczynowa, to byłoby nam dużo łatwiej i odczytalibyśmy sobie miejsca zerowe. Przekształćmy sobie ten pierwszy nawias, doprowadźmy do sytuacji, żeby to była Postać iloczynowa, x musimy wyłączyć z pierwszego nawiasu. Właściwie to minus jedynkę musimy wyłączyć, a nie x. No więc mamy już postać iloczynową. Co z niej możesz odczytać? Oczywiście miejsca zerowe. Więc mamy pierwsze miejsce zerowe i drugie miejsce zerowe minus trójkę. Zatem wierzchołek paraboli wykorzystujemy miejsca zerowe, obliczamy pierwszą współrzędną wierzchołka paraboli. To jest 1. Czy współrzędna P należy do przedziału od minus 2 do 0? Nie należy. Zatem wierzchołek wyskakuje nam poza ten przedział, wartość największa i najmniejsza będzie na krańcu przedziału w minus dwójce i w zerze. Gdzieś jest wartość minimalna i gdzieś jest wartość maksymalna. Policzmy te wartości. f od minus 2, za x dajemy minus dwójkę. Minus 0,4 razy, i tu wstawiamy, będzie minus 7 i razy 1. Zatem to jest 2, i osiem teraz ewot 0 minus 0,4. Znowu za x dajemy 0, więc minus 5 razy 3. Przemnóżmy. To jest dokładnie 6. I teraz już widzimy. Wartość maksymalna to 6 w tym przedziale, a wartość minimalna 2,8. Nasza funkcja zapisana jest na pewno w postaci ogólnej, ale jeśli temu się dobrze przyjrzysz, to chyba zauważysz wzór skróconego mnożenia kwadrat różnicy. I sprawdź sobie zawsze, czy wychodzi Ci ten wzór. Widzisz teraz postać kanoniczną, więc wierzchołek zapisujemy to 2, 0. Wierzchołek należy do naszego przedziału? Zdecydowanie tak. Dwójka jest większa od pierwiastka z 3. Zatem zanotujmy. Wierzchołek należy do naszego przedziału, więc tam będzie wartość maksymalna albo minimalna jak rozstrzygnąć, czy to jest wartość minimalna czy maksymalna? No musimy wiedzieć, jaka jest nasza parabola. Współczynnik kierunkowy jest jedynka. parabola jest uśmiechnięta, więc tam w wierzchołku będzie wartość najmniejsza minimalna. Wartość najmniejsza w tym przedziale to jest tyle co ku, więc to będzie wartość 0. Teraz policzmy wartość maksymalną, gdzie ona będzie. No, na pewno na krańcu przedziału albo w pierwiastków z trzech, albo w trzech. Zacznijmy od pierwiastka z trzech. Wstawiamy za x pierwiastek z 3. To będzie 3 odjąć 4 pierwiastki z 3 i dodać 4. Dodajmy wyrazy podobne. I mamy wartość. To jest liczba niewymierna. Możemy. Kalkulatorem dokonać przybliżenia to jest około 700. Teraz policzmy wartość funkcji dla argumentu równego 3. Za x dajemy trójkę. Obliczamy to jest 1. Co jest większe? 1, 3, 700, oczywiście jedynka, zatem tutaj jest wartość maksymalna. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.